Nic, że są złym narodem, słabym, szowinistycznym, głupim. Profesor Andrzej Nowak kiedyś piętnował konsekwencje, z jaką elity polityczne trzeciej R P starały się zaniżać samoocenę Polaków. Stwierdzał, w myśl tej koncepcji uporczywie lansowanej po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, to nie komunizm był zły, ale Polska jest zła, źli są Polacy. Co więcej, Polak jest nieudolny, Polak nie potrafi. Jest zaledwie półdzikim stworzeniem, które dopiero dzięki surowej tresurze zostanie przystosowane do życia w cywilizowanym świecie. Efekty są porównanie dwóch ankiet przeprowadzonych wśród Polaków kilka lat temu i dwadzieścia kilka lat temu. Szokujący wynik. Przez te dwadzieścia lat okazało się, że w Pola-, u Polaków w naszych własnych sondażach ogromnie poprawiła się ocena Niemców, Żydów, Czechów, całego mnóstwa narodów. Natomiast ogromnie upadli Polacy w tych samych sondażach. I to jest do Księgi Rekordów Aleka Guinnessa. Otóż my we własnych polskich sondażach, żaden naród nie ma takich kompleksów, jesteśmy już tak przekonani o swojej słabości, o tym, że jesteśmy złym narodzie, narodem, że jesteśmy na samym dole tabeli. No jeszcze poniżej nas są Cyganie, jeszcze ich musimy przegonić i wszystko będzie zgodnie z tym, co oczekuje wyborca i inni. Teraz nie ma czasu, żeby przytoczyć tu zdania między innymi arcybiskupa Michalika, który piętnował, jak elity intelektualne zaszkalowanie Polaków, tu między innymi Miłosza, biskup Dec, co pisał na ten temat, biskup Frankowski, rzecznik Janusz Kochanowski i tak dalej. Kończę moje wystąpienie dwoma cytatami ważnymi, bo mówię, bardzo znaczącymi. Aha, ale jeszcze zapomniałem powiedzieć, kiedy u nas prezydentowi też nic się nie stało po tym, jak coś takiego wypowiadał o Polakach, że naród sprawców. Gdzie indziej to by się zaczęło może odwoływanie prezydenta, impeachment, tak ten się ten, byłaby wielka fala potępień, artykułów, a u nas, proszę Państwa, było tylko kilka artykułów publicystycznych. A jak na przykład w Niemczech, i tu jest bardzo ciekawe, Filip Jeniger, przewodniczący Bundestagu, parlamentu niemieckiego, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku pozwolił sobie na powiedzenie publiczne o winie Niemców, a tu to Było dość powodów drugą wojnę. Wyobraźcie sobie Państwo, następnego dnia został ogromną większością głosów zdjęty za stanowiska. A jak jest na Węgrzech, które kiedyś też były upokarzane, tłamszone w swej węgierskości, ale Orban przywrócił im dumę narodową i godność. Historia sprzed roku. Znany węgierski, bardzo znany węgierski pisarz pochodzenia żydowskiego, Ákos Kertész, laureat Głównej Nagrody Państwowej, honorowy obywatel stolicy Budapesztu, pojechał sobie do Stanów i tam napisał paszkwil na Węgry. Nie mógł znieść Orbana, że Orban to taki wiktor, dyktator i tak dalej, ale wszystko dlatego, bo Węgrzy to są takim potulnym narodem, który zawsze znoszą tyranię. No, przypomnę, że potulni Węgrzy mieli więcej powstań niż my. Jedno trwa osiem lat, tysiąc siedemset jedenaście. I napisał, że Węgry są jedynym narodem, który nie rozliczył się ze swoimi zbrodniami wobec Żydów w czasie Holokaustu. No, na Węgrzech zapanowało powszechne oburzenie, do której nikt nie bronił Kertésa, także nikt z mniejszości żydowskiej, która jest sto tysięcy osób na Węgrzech, ale tam inaczej zachowują się na ogół ci ludzie z mniejszości, zresztą wielu się asymilowało. A i doszło do tego, pan Kertész wrócił ze Stanów i po trzech dniach pozbawiono go honorowego obywatelstwa Budapesztu, a po tygodniu zaczęto przygotowywać ustawę w Sejmie, w ich parlamencie, która przewiduje odbieranie wysokich odznaczeń, największych orderów, tytułów honorowych, doktorów honoris causa, nagród państwowych tym, którzy splamili się po ich przyznaniu jakimś wobec Węgier, jakimś tym. No tylko prawnicy dyskutowali, czy powinni zwracać też zawartość pieniężną tych nagród. A mnie się bardzo marzy, że w Polsce, jeśli obóz patriotyczny wygra w dwa tysiące piętnastym roku, to to powinna być jedną z pierwszych ustaw i nawet myślę o tym, a wyobraźni, kogo należało pozbawić na przykład orderu Orła Białego, bo to była taka inflacja tych orderów, począwszy od czasów pana Kwaśniewskiego. No i dwa cytaty na koniec. Bardzo znany, wybitny historyk, profesor Wojciech Roszkowski, Andrzej Albert w podziemiu, który napisał kilka lat temu: nie stój z boku, bo ci Polskę wykończą. Ja ostrzegam, Polska jest ogromnie zagrożona. Jeśli ta propaganda antypolska i antykościelna będzie miała sukces, to naprawdę, jeśli będziemy bierni, a zbyt często jesteśmy bierni, nie reagujemy na y, z, takie spotwarzanie największych Polaków i narodu jako takiego, To wszystko jest możliwe. Ostrzegał nas też drugi cytat. Władimir Bukowski, słynny opozycjonista rosyjski, to akurat w tytule wywiadu drukowanego w Gazecie Polskiej. Pewnego dnia obudzicie się bez Polski. I myślę, warto myśleć o tych ostrzeżeniach, bo wokół nas coraz gorsza robi się atmosfera. Jesteśmy szkalowani w ogromnej większości krajów świata, nawet we Francji, nie tam Rosji, Niemczech czy Stanach. Także, a przy tym zadłużeni i kopie się słaby kraj, który został okradziony, bo niektórym zależy na tym, może potem pokojowym zabieraniu części Polski. Różnie to może być, to jest temat do dalszej dyskusji. Kończę moje wystąpienie dość tradycyjnym zwrotem. Walczmy o Polskę nadziei, bez komuchów i złodziei. Dziękuję. I proszę Państwa, teraz tak, proszę te książki, które Państwo już przeglądali, to proszę o te, a tam są w sprzedaży u mego syna, kto już kupił, to proszę podpis, tu dziesięć minut będzie przerwy, syn się uśmiecha i czeka na klientów, także proszę.
I za chwilę przejdziemy do, do serii pytań, tak?
A potem przejdziemy do dyskusji i teraz może jeśli chodzi o pytania. Ja osobiście zawsze chętnie widzę pytania bezpośrednie z sali, ale mogą być na kartce, jak ktoś woli zachować swoje incognito. Ja odpowiem na każde, nie zataję w każdym razie.